Mam trzy peruki, które mogę zafarbować. Szybko je troszkę rozjaśnię. Wow, wystają mi moje ciemne włosy. Cześć, tu Doman, jak się macie? Mam nadzieję, że dobrze! Witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj chcę zrobić coś innego. W sensie chcę zafarbować perukę na biało i zrobić czarne końcówki. Zawsze chciałem to zrobić, ale tego nie zrobiłem, więc dzisiaj jest czas, żeby to zrobić. Ale najpierw trzeba skoczyć pod prysznic, się ogarnąć. Więc widzimy się za chwilę. Dobra, jestem już po prysznicu. I tak, mam dwie peruki, w ogóle muszę gdzieś postawić sobie tą kamerę. Uznajmy, że tu jest spoko. Mam trzy peruki, które mogę zafarbować. I jak widzicie, ta jest najbardziej biała, ta jest najmniej w ogóle ze wszystkich, więc... I kurde, nie wiem, którą wybrać. Ta by była najlepsza, bo ma najdłuższe włosy. Więc jakby ten czarny zaczynał się gdzieś odtąd, to by było i dużo czarnego, i dużo blond. A ta jest krótsza, więc wiecie, wyglądałoby to troszkę gorzej. Więc sam już nie wiem. Dobra, wezmę tą chyba. Nie ma co! Tylko myślę, czy jeszcze by jej nie rozjaśnić najpierw, w sensie, żeby była troszkę jaśniejsza. Czekajcie, muszę związać te włosy. Bo w ogóle ja chciałem zrobić sobie taki kolor na mojej głowie, tylko że moje włosy są za krótkie, w sensie moje, no teraz są dość długie, no bo są doczepione, ale je zdejmę. I będą po prostu za krótkie, więc plus ta fryzura fajnie wygląda na mokrych włosach, więc no nie chodziłem cały czas z mokrą głową. Dlatego robimy to na peruce. Dobra, nie wiem, czy je rozjaśniać, czy nie. Może na szybko je troszkę rozjaśnię. Witam was w moim laboratorium. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić kąpiel rozjaśniającą. Potrzebuję miskę i pędzelek. Ja używam rozjaśniacza z Joanny, woda i proszek. Nie jest jakiś super dobry dla naszych włosów, ale tylko on rozjaśnia moje włosy do tak jasnego odcienia, więc ja go używam. I wcale nie niszczy mi jakoś bardzo włosów. Wiadomo, że są zniszczone jak po każdym rozjaśnieniu troszkę, ale nie jakoś tak bardzo. Dodaję zawsze na oko. Troszkę, nie jakoś turbo dużo. Mieszam. Fajnie, że robię to w moich ciuchach. I zrobiłem go tak, nie jakoś turbo dużo, jest go praktycznie bardzo mało. Ale to dlatego, że nie będzie to rozjaśnianie, tylko kąpiel rozjaśniająca, więc też nie chcę go jakoś turbo dużo używać. Jak go sobie już rozrobię, to dodaję szampon, żeby był taki, wiecie, bardziej pieniący się nasz produkt. Gdzie jest peruka? O, zmoczę ją całą. Normalnie bym to zrobił sobie w łazience, ale z racji na to, że chcę wam to nagrać, to będę się męczyć przy tym. Nasza peruka jest już zmoczona. Kurde. I teraz muszę ją obtoczyć w tym, co zrobiliśmy. A więc tak. Zakładam sobie rękawiczki.
Nienawidzę rękawiczek. Ale z racji na to, że obiecałem sobie, że będę dbać o moje palce, o moje paznokcie i w ogóle, to ja zakładam. Chyba że tak jak tu na przykład fajnie mi się przerwie na środku ręki. No, robię sobie trochę takie przedziałki, bo głównie zależy mi wiadomo na odrostach, bo one będą blond, a reszta będzie nie blond. Nakładam rozjaśniacz z szamponem. I kolejny przedziałeczek. Coś mi tu chlapie, a wolałbym się nie ubrudzić. Dobra, i w drugą stronę, w sensie po drugiej stronie teraz sobie nakładamy. I ja już tak też robię, znaczy najczęściej robię tak z perukami, nie robię tak na swojej głowie, ale jakbym musiał, to bym zrobił. Nie wiem, czy to jest szkodliwe, czy nie, ale co. Jest na pewno bardziej delikatne niż takie nałożenie całego normalnego rozjaśniacza na włosy. Wiecie, o co chodzi. Jakby ten rozjaśniacz nakładam tak na oko, bo i tak później to wszystko spieni, więc on dotrze do miejsc, gdzie go nie nałożyłem. I tak najbardziej skupiam się z przodu, no bo z tyłu i tak nie będzie widać. <laughs> A i staram się nie nakładać na krótkie włoski, bo one są bardzo delikatne i nie chcę ich męczyć już. W sensie mówię o samym nawet tarciu niż o rozjaśnianiu. Dobra, tył. I teraz, jak już nałożyłem na wszystko, to staram się wmasować to. Nawet się nie staram na to, żeby to dotarło do końcówek, bo będą czarne. Ale tak staram się to spięć, tylko żeby się wszystko dokładnie rozjaśniło pod nasady. Zostawiam teraz sobie perukę tak, nie wiem na ile. Na razie na 10 minut, zobaczę jak wygląda, więc po prostu wrócę do Was za jakieś pół godziny, może 20 minut. Dobra, minęło trochę czasu, peruka trochę się rozjaśniła, nie chcę też jej jakoś turbo mocno przemęczać, więc idę ją zmyć. Umyję ją też fioletowym szamponem i wracam do Was. Zobaczcie, peruka wygląda tak. Nie jest jakaś turbo bardziej jasna, ale widzę, że jest jaśniejsza. No więc tak wyglądają włosy i teraz czas zrobić czarne końce. Tak myślę, że gdzieś odtąd. Zobaczymy zaraz. Dobra. Super sprawa, bo nie wziąłem statywu, którym przykręcę się do stołu, żeby tą głowę włożyć. No nie mogę tak sobie farbować, będzie mi latać. Dlatego wpadłem na super pomysł, żeby przykleić ją po prostu taśmą do stołu. Jakby nie mam wyjścia, no bo włosy muszą być zrobione. Żeby ona była w miarę stabilna. Zwłaszcza, że będę farbować je na czarno, więc nic nie może mi się poruszyć, bo będzie niefajnie. Mamy to. Stoi. Zakładam peruczkę. Troszkę ciężko będzie, bo nie będę mógł tej głowy w ogóle, wiecie, przechylić sobie na boki. Najpierw ją podsuszę.
Okej. Gdzie jest grzebień? Tu. Gdzieś tu będzie przedziałek. Czy nie jest to jakoś bardzo istotne, ale zawsze warto wiedzieć, co nie? Przytnę ją sobie tak grubsza, bo widzę, że jest nierówna. I zastanawiam się, czy farbować ją tak totalnie, same końcówki tak na boku, czy tutaj na przykład na górze, jak tu się kończy, tu też, żeby tak było. Nie wiem tego. No i fajne włosy na dywanie będą, a co? Zróbmy teraz farbę. Przebrałem się szybko. Zaczynam sobie od tyłu, więc w sumie tego nie będzie widać. No nie mam jak przekręcić na tej głowy, żeby wam to pokazać. Spróbuję tak same końcówki na razie. Let's see. Boję się bardzo, że dotknę gdzieś, gdzie nie powinienem i włosy się zafarbują i będą brudne. Bardzo bym tego nie chciał.
Dobra, znowu nagrywam dla was voice over. Więc tak, zaczynam od tyłu i tak naprawdę podzieliłem sobie głowę na trzy części, czyli tył i dwa przody. Tył po prostu nałożyłem na końce, tak wiecie, na dół, później wyżej, wyżej i na samą górę. I boki robię tak samo. Najpierw biorę tą warstwę, te pasmo, wiecie, dolne, później środkowe, można tak powiedzieć, później jeszcze wyżej i aż w końcu na samej górze. I tak robię z drugiej strony i jakby to jest złe, no bo będą takie schodki widoczne, wiecie o co chodzi, takie oddzielenie się, co zaraz wam pokażę. No ale wtedy jeszcze tego nie wiedziałem, więc tak robię i właśnie kończę. <laughs>
Chyba by było na razie na tyle, więc idę umyć ręce i wracam do was. Minęło już trochę czasu, ja idę zmyć perukę, chociaż z tego co widzę, to chyba będę jeszcze raz ją farbować, no ale zobaczymy. Dobra, ogólnie wygląda tak. W sensie jest spoko, o to mi chodziło, ale tu widać na przykład gdzieniegdzie jakby takie blond odcięcia, że widać, że tu jest odtąd nakładane, tu jest odtąd, co mi się nie podoba, więc po prostu muszę w inny sposób nałożyć farbę. Tu zwłaszcza to widać, że jest tu krecha, tu krecha, więc muszę inaczej to nałożyć, ale jest ogólnie spoko, więc idę tylko jeszcze raz zafarbować je tylko troszeczkę inaczej.
Dobra, teraz nakładam w taki sposób, żeby nie było widać tych odcięć, że na dole jest od tego momentu, na górze od tego, to nakładam je jakby bokiem, żeby ten blond na górze był tak jakby odrostem, czyli że w każdym miejscu ma taką samą długość, żeby nie było, wiecie, takich schodków. Dlatego nakładam jakby bokiem, a nie tak do góry i na dole. Wiecie, o co chodzi. No. A jeszcze muszę coś mówić, bo jeszcze się nagrywa. No, już.
Dobrze, moi drodzy, peruka się farbuje sama, a ja idę ją zmyć już. W sumie już minęło troszkę czasu, więc idę ją spłukać i wracam do was. Tada! Dobra, tak wygląda efekt końcowy, znaczy jeszcze nie końcowy, ale pofarbowane. Jest spoko, bo już nie widać takich odcięć, tylko jest wszystko tak fajnie przechodzi w miarę, że nie ma takich, że odtąd były niżej farbowane, odtąd wyżej. Wszystkie są na
Nieistotne, jest po prostu lepiej. Także spoko, idę ją założyć teraz. Znaczy wy idziecie ze mną.
A więc taka śmieszna sytuacja. Zostawiłem statyw w drugim samochodzie, którego nie mam w pobliżu. Dlatego nie nagram wam, jak zakładam tej peruki, bo nie mam jak postawić kamery. Dlatego teraz tym magicznym sposobem peruka pojawi się na mojej głowie. Uwaga. Wow. Tak wygląda efekt końcowy. Już założyłem perukę. Jest na mojej głowie. Tak wyglądają lekko mokre. Jakby chyba tak bym chciał je nosić właśnie na środek przedziałek i mokre. Wystają mi moje ciemne włosy, bo nie chcę mi się ich przyklejać. Bo nie. No ale mi się bardzo podoba. Mam już w planach, do czego wykorzystam tą perukę. W ogóle nie wiem, czy to jest ostry ten kadr. Może teraz. To było na tyle. Dziękuję, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku i żegnam się z wami, ale najprawdopodobniej już w sobotę nowy odcinek. Nie wiem jeszcze co, ale coś na pewno, więc bądźcie czujni, wciskajcie dzwoneczki i subskrypcje i łapki w górkę, a ja lecę porobić sobie różne inne rzeczy, które robi się.